Zamrażarki skrzyniowe FINLUX to pojemne i funkcjonalne urządzenia do przechowywania żywności. W serii zamrażarek Finluxa dostępne są pojemności od 100 do 400 litrów, co pozwala na przechowywanie naprawdę dużej ilości produktów spożywczych. Producent zadbał o możliwość swobodnego przesuwania urządzeń, wyposażając je w dwie nóżki i w dwa kółka, a w modelu o największej pojemności nawet w 4 kółka. Rozwiązaniem wyróżniającym zamrażarki skrzyniowe Finluxa jest funkcja DUAL, dzięki której możemy przełączyć urządzenie z trybu zamrażania w tryb chłodzenia, by w odpowiednich warunkach przechowywać napoje czy wybrane rodzaje żywności. W ten sposób zyskujesz dwa urządzenia w jednym. Dużym atutem jest także wielogodzinny czas utrzymania odpowiedniej temperatury wewnątrz urządzenia, gdy pojawi się problem z zasilaniem. Wybierając na przykład model o pojemności 300 litrów, masz nawet 44 godziny na naprawę usterki i przywrócenie odpowiednich parametrów. Możesz mieć pewność, że produkty nie zepsują się podczas przerwy w dostawie prądu. Nie zabrakło też kilku innych praktycznych rozwiązań. Wśród nich warto wyróżnić ergonomiczną rączkę z możliwością zamknięcia na klucz czy druciany kosz ułatwiający segregację produktów. Warto podkreślić również niski poziom głośności urządzeń, który waha się od 42 do zaledwie 45 dB w zależności od pojemności urządzenia. Zamrażarki FINLUX z funkcją Dual to wysoka jakość wykonania, efektywność pracy i komfort użytkowania zamknięte w jednym produkcie.